Dzień dobry kochani, witajcie pierwszego grudnia w pierwszym dniu Vlogmasu. Ja Was serdecznie zapraszam na ten magiczny czas. Będą vlogmasy, mini vlogmasy dwa w tygodniu, także wpadajcie, oglądajcie, a tymczasem zaczynamy. Ja się bardzo śpieszę, jest godzina szósta rano. Ja właśnie się szykuję do pracy, ale chciałam się z Wami vlogmasowo przywitać i um, odezwę się później, bo teraz bardzo się śpieszę, bo muszę za chwilę wychodzić. Także jeszcze ostatnie szlify, delikatny makijaż zrobiony. Ja się lecę ubierać i wychodzę z domu. Widzimy się później, bo mam dzisiaj taki dzień poza pracą. Muszę wpaść do domu po pracy, przebrać się, lecę w jedno miejsce i zabiorę Was w nie ze sobą, także zostańcie i oglądajcie. Witajcie ze znajomego miejsca. Jak mogliście już widzieć na korytarzu na wstępie, nagrałam, że przyszłam do Basi do Lasea, ulica Drewnowska. Przypominam Wam zawsze, że Drewnowska w Łodzi. Znajdziecie Basię również na Booksy i na Instagramie, na TikToku, wszędzie gdzie się da. Dzisiaj wpadam na nowy zabieg z nowej oferty listopadowej, o której Wam wspominałam w poprzednim vlogu z tego miejsca nagrywanym, także teraz Basia powie kilka słów o zabiegu i zapraszamy na cały rytuał.
Cześć kochani, dziś zabieramy Anię na pełen relaks. Zabieg w Head Spa w Lasea. To nie jest zwykłe mycie włosów, tylko rytuał, który oczyszcza skórę głowy, rozluźnia napięcia i poprawia kondycję włosów od samej nasady. Ania sama sprawdzi, jak to działa, więc oglądajcie do końca.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is Just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance. Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance, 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 come on.
Okay.
Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling.
Ania, jak twoje wrażenia po zabiegu?
Świetne. Ja jestem tak zrelaksowana, wręcz rozleniwiona, że naprawdę coś wspaniałego. Super masaż głowy, pielęgnacja włosów, masaż karku, masaż rąk, dłoni. Ja uwielbiam w ogóle masaż dłoni, więc no, ja jestem zachwycona.
A powiedz mi, co tak naprawdę Ci się najbardziej podobało?
Z takich najbardziej to ta woda z tej obręczy, super, rewelacja. To też jest forma masażu świetnego. Masaż ten taki, powiedzmy, mechaniczny, no i masaż dłoni. Ja jestem fanką <laughs> masażu dłoni.
Super, a powiedz, czy wpadniesz do nas jeszcze na jedno head spa?
Oczywiście, myślę, że nie na jedno. I jestem fanką zabiegów wszelkiego rodzaju tutaj w Lasea i na pewno wpadnę jeszcze nie raz i będę polecać ten salon, ponieważ usługi są na najwyższym poziomie i można się naprawdę zrelaksować i odprężyć. Do następnego. Moi drodzy, wieczorową porą tego pierwszego grudnia należałoby pokazać Wam, zaprezentować kalendarz adwentowy i otworzyć pierwsze okienko. Już możecie widzieć i się domyślać, ale już odwracam kamerę, żeby Wam pokazać wszystko i razem sobie otworzymy pierwsze okienko kalendarza adwentowego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak możecie widzieć, w tym roku postawiłam na gotowy kalendarz, zakupiłam go w Douglasie. Bardzo długo rozważałam, jaki kalendarz wybrać. Jakoś tak w stu procentach mi w tym roku te kalendarze nie odpowiadały i ten wydał mi się najodpowiedniejszy dla mnie, więc stawiam kamerę, bo muszę tutaj sobie drugą ręką pomóc, bo nie dam rady chyba otworzyć jedną.
I już za chwilkę otworzymy. No dobra, on tu stoi na wysokości, na takiej wysokiej mega komodzie, żeby mi tu się nic z nim nie działo, więc rozpakowujemy. Tutaj jest taka wstążka do odwiązania. Kalendarz składa się z dwóch części. Taki jest otwierany jak książka. No i teraz szukanie, zabawa w szukanie jedynki. O rany. O jest, widzę, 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 widzę. Mamy jedyneczkę, także otwieramy. To będzie z tej strony tu. Dobra. Ajajajaj, nie mogę wyjąć. O, i mamy pomadkę chyba ochronną, nawilżającą do ust z Maka. Także bardzo się cieszę, dlatego że ja się stałam fanką Maka, kiedyś nie używałam w ogóle. Teraz mam pomadki z Maka i są naprawdę rewelacyjne, ale w sensie mam takie pomadki szminki typowe, a to jest taki ochronny balsamik w tubce, także na pewno się przyda na ten okres teraz zimowy. O, i bardzo ładnie pachnie, że usta bardzo wysychają. Także super prezencik pierwszego grudnia. Kochani, kalendarz adwentowy otworzony. Bardzo, bardzo jestem zadowolona z pierwszego prezenciku. Nie jest to jakaś zapchaj dziura, przyda się, wykorzystam. Na pewno wykorzystam, bo nie mogę wygoić ust, także teraz w tym okresie zimowym jest ciężko. Słuchajcie, co chciałam jeszcze powiedzieć po tym zabiegu Head Spa u Basi, to to, że na hasło kolorowa realistka macie do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego zniżkę na zabieg Head Spa minus trzydzieści procent aż. Natomiast na pozostałe zabiegi na hasło kolorowa realistka macie minus dwadzieścia procent. Więc jeżeli jesteście z Łodzi, to możecie sobie skorzystać. Bardzo serdecznie Wam polecam. Zarówno Head Spa, które jest super masażem, takim zabiegiem relaksacyjnym, masowana jest głowa, szyja, tutaj ramiona, troszeczkę kark, maseczka na twarz. To naprawdę rewelacja. Zabieg na włosy, odżywienie odpowiednie włosów, odpowiednio dobrany szampon, maska, macie myte te włosy, masowaną głowę. Rewelacja po prostu. Także polecam Wam serdecznie i macie minus trzydzieści procent na ten zabieg. I tak jak mówię, na wszystkie pozostałe z oferty minus dwadzieścia procent, tylko podajcie hasło kolorowa realistka i będzie naprawdę fajnie. Jeżeli nie macie pomysłu na prezent, też jakiś świąteczny, czy dla kogoś bliskiego, a nawet samej sobie, jeżeli chcecie podarować prezent, to też możecie się wybrać na taki zabieg. Basia ma też w ofercie vouchery, także możecie taki voucher też na prezent zakupić, nie ma problemu. Ja Wróciłam super zrelaksowana, odprężona. W ogóle oni kładą taką super um, maskę na twarz, na oczy, taką chłodzącą i powiem Wam, że tak jak ja poszłam prosto po ośmiu godzinach, ja w ostatnim czasie po dziesięć godzin pracuję, więc siedzę przed komputerem, więc po takim tygodniu ośmiu, dziesięciu godzin pracy przed komputerem to taka maska na oczy to już jest po prostu zbawienie, <laughs> słuchajcie, to jest taka ulga i taka przyjemność, że naprawdę. Także serdecznie Wam polecam. Drewnowska pięćdziesiąt dziewięć w Łodzi, macie na wejściu tam tabliczki Lasea, wszystko jest świetnie oznaczone, także na pewno traficie. Jest to na wprost manufaktury, praktycznie naprzeciwko parkingu manufaktury, także lokalizacja super, zapraszam, polecam. I jeszcze na koniec chciałam Wam coś pokazać, no bo chciałam tak, jeszcze dekoracji nie robię, jeszcze w ogóle jesteśmy w proszku i w tym roku będzie to chyba trochę z opóźnieniem, bo jeszcze musimy się wybrać w ogóle, słuchajcie, na zakupy typu dywan potrzebujemy kupić i takie tam rzeczy, więc będzie troszkę tak z opóźnieniem. I tak jak mówię, mnie po dziesięć godzin dziennie w domu nie ma, więc wiecie, to nie jest takie hop siup teraz z tymi przygotowaniami, ale nie mogłam się oprzeć i kupiłam coś, żeby poczuć zapach świąt. I zakupiłam ten zestaw z Ziai i zaraz sobie go razem odpakujemy. Tutaj jest chyba mydło do rąk i żel pod prysznic, pianka do mycia, mgiełka do ciała i krem do rąk. O, to ta pianka do mycia rąk chyba jest właśnie. I, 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 i już sobie to otwieramy. Tu ma być zapach taki właśnie piernikowy. Ziaja wypuszcza tą kolekcję taką świąteczną, zapachową. Jest jeszcze jakieś tam. Jedno jest piernik, a drugie nie pamiętam, słuchajcie. Jeszcze jest jeden zapach, ale ja chciałam ten piernik właśnie bardzo. I sobie psikniemy tą mgiełkę. Faktycznie piernik słodziutki, takie ciasteczko piernikowe. Tak się wypsikać do pracy słodko, <laughs> słuchajcie. To by było niezłe. Ja nie mam swoje ulubione perfumy, które do pracy używam, ale to jest fajne. Też um, takie, nie wiem jak to długo się będzie utrzymywało, ale zobaczymy. Ale ja używam perfum na pewno. Ale korzenny, o, korzenny piernik właśnie. Krem do rąk na pewno sobie tam będę używać w pracy. Żel pod prysznic. Coś czuję, że mi dzieci będą podbierać. Taki piernikowy, ale pachnie słodziutko. No i mydełko do rąk będzie chyba radością dla wszystkich, także, także taki świąteczny akcent zapachowy bym powiedziała. I, i, i tak to. Dajcie znać, jak tam u Was przygotowania do Mikołajek, bo ja muszę się wybrać jeszcze na jakieś zakupy, ale już brakuje mi trochę wolnego czasu na to. Część rzeczy już tak zamawiam online na święta, na gwiazdkę, w sensie na prezenty, Ale tak na Mikołajki to nie jestem zbytnio jeszcze przygotowana, także wszystko będzie chyba na ostatnią chwilę. W sobotę wypadają Mikołajki, to nie wiem, czy ja w piątek wieczorem nie będę gdzieś biegać po sklepach, po centrum handlowym i, i, i czegoś szukać, bo, bo po prostu nie ma kiedy. Także tak, ale już piernik mamy, zapach pierniczka świątecznego, ciasteczka. Pewnie trzeba będzie się zebrać za jakiś czas na pieczenie pierników, ale to chyba w weekend, bo w tygodniu to naprawdę nie ma jak, jak wieczorem się wraca do domu, więc super to pachnie, mówię wam. Ale słodko, jest to słodki zapach, więc trzeba lubić słodkie. Mhm. Także no zobaczymy, ale jakaś przestrzeń musi być na to pieczenie pierników. Dobra, słuchajcie, dajcie znać, jak wasze Mikołajki się zapowiadają, a ja kończę tego vloga. Pamiętajcie, że macie możliwość zakupienia sobie zabiegów w Łodzi właśnie w ramach też prezentu, także widzimy się w kolejnym vlogmasowym odcinku. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!